Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Panie pośle Urbaniak, nigdy nie jest za późno na naukę. Wpływ nawozów sztucznych na środowisko jest olbrzymi i negatywny. Warto zapoznać się z badaniami, zanim wejdzie się na mównicę, chociaż ja rozumiem, że oczekiwanie po Konfederacji jakiejkolwiek wiedzy, rzetelności czy uczciwości jest zdecydowanie za duże. Ale wracając do ustawy. Mamy tu do czynienia z poważnymi zmianami organizacyjnymi. Przejęcie przez PIORiN z obowiązków i zadań Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych. Dodatkowe obowiązki przy niezmienionym finansowaniu, niezmienionym poziomie zatrudnienia czy ilości pracowników. To bardzo zły przykład praktyki, stałej praktyki tej administracji, tego rządu. Ustawodawca nie liczy się z pracownikami inspektoratów służby cywilnej, zrzucając na nich ciężar, czy to związany z dodatkowymi zadaniami, zamrażając ich pensje, czy zrzucając na nich koszty kryzysu gospodarczego. Czy ustawodawca przewiduje skierowanie dodatkowych środków do inspektorów, których zadaniem jest dbanie o nasze bezpieczeństwo żywieniowe, o przestrzeganie prawa, jeśli chodzi o wykorzystywane w rolnictwie nawozy, które mają negatywny wpływ na środowisko? Dziękuję.